Witam Państwa, witam Cię, Romku, w studio.
Witam, dziękuję.
No, mamy się zająć teraz w tym trzecim odcinku tym spostrzeżeniem, że ludzie zaczynają się wybudzać i wychodzić na zewnątrz ze swoją wiedzą, zaczynają coś odczuwać. I wspomnieliśmy w pierwszym odcinku, że to jest takie przyzwolenie, że w planie Boga jest takie wyjście. Ale ja widzę w tym wszystkim ryzyko tego rodzaju, że jak człowiek się dowie, na przykład nasz słuchacz, że to plan Boga jest, że to my mamy się połączyć z powrotem w całość, mamy wrócić do swojego Ojca, to sobie siądą przed telewizorem i powią, a to skoro tak jest, to spoko, to ja sobie wypiję piwko, włączę telewizor i poczekam.
Ale niech mnie... Tak.
Tak? Niech ktoś...
Skaty, beam me up i już. To tak łatwo nie jest. Trzeba troszkę popracować nad sobą, ponieważ szczególnie ci, że wielokrotnie już wcielali się, uzależnili się od życia w materii, na materii, mają przyzwyczajenia pewne, szczególnie dwa przyzwyczajenia są bardzo obciążające. Jedzenie i seks.
Tak.
To jest, te dwie rzeczy naprawdę są obciążające i to jest tak zwany stres endogenny, że to z nas, my to wnieśliśmy do ciała, włożyliśmy to w nasze półkule mózgowe, w tym komputerze i to z podświadomości, z nieświadomości będzie ciągle tam kapać i w pewnych sytuacjach będzie z nas wychodzić.
Czyli proponujesz, żeby opanować tego rodzaju odruchy?
Tak, ale nie fanatycznie znowu, że od dziś nic nie jemy albo tego typu rzeczy, nie.
Nie, no nie.
Ale musimy też wiedzieć, że jak podejmujemy jakąś decyzję, jakąkolwiek, na przykład od dziś nie będę jeść mięsa, to nie tak, że tu koledzy robią grilla i chodź zje, nie, ja już nie jem mięsa, jestem ponadto, a tu chętnie bym jednak, ale to ja sałatkę.
Mhm.
To jest okłamywanie siebie.
Czyli po prostu zrozumienie problemu i pełne przekonanie wewnętrzne.
Tak, wegetarianizm, weganizm, te dwa izmy nie mają być realizowane na siłę albo z egoistycznych. Ja muszę sobie zadać pytanie, dlaczego ja chcę teraz przestać jeść mięso? Albo dlaczego ja chcę przestać palić papierosy? Albo dlaczego ja nie chcę jeść ryb, albo pić alkoholu, albo, ja wiem, chodzić do agencji.
Mhm. No to uzależnienie też się nawet nazywa.
Zależy do jakiej. I to są wszystko uzależnienia.
Tak.
Tutaj jesteśmy uzależnieni od swoich... Dlaczego ja mówię, że to jest stres endogenny? My się stresujemy naszymi myślami. Idąc do restauracji, czy kupując do domu sobie produkty, my czujemy albo głód, albo co byśmy chcieli. I to, co posialiśmy w nasze mózgi, wchodząc do nowego ciała, to pozbieramy jako obrazy. Mózg nam da obraz, więc jeden kupuje kurę, jeden kogucika, jeden kaczkę, jeden bierze banany i ananasy, w zależności od tego, co on chce. W domu, na talerzu widzi projekcję swojego mózgu i zjada te obrazy, czyli wchłania energię, prawda?
Mhm. To taki crossing over trochę.
Coś w tym rodzaju. Jak przychodzą do mnie czasem takie panie troszeczkę bardziej korpulentne, mówią: Roman, zrób coś. To ja nie mogę nic zrobić.
A co ty z tym zrobisz?
Nie mogę. Ty masz taką maszynkę. To nie jest odkurzacz, że ja mogę wyssać z tej pani tłuszcz, albo że mogę Nie myśl tłusto, to nie będziesz tłusto jeść. To przecież na talerzu widzisz to swoje myśli. A to szyneczka z tłuszczykiem, a to to, a to tamto. Trzeba myśleć, dlaczego ja to jem. Trzeba być świadomym i świadomie żyć. Czy ja chcę się dobrze odżywiać, czy chcę się oszukiwać. Na przykład są ludzie, że oni teraz w sklepie nie kupują już, powiedzmy, schaboszczaków żadnych albo kiełbasy z dzika, tylko idą do zdrowej żywności i jedzą to samo. To jest na początek dobre, miesiąc, dwa, trzy, ale później widzisz, że sam siebie oszukujesz. No co, albo jesz mięso, albo nie. Musisz sam ze sobą porozmawiać, jakie są moje motywy. Z drugiej strony jest na przykład coś takiego jak raz, a dobrze, przestanę z tym i już. To jest przemoc w stosunku do siebie, tak też nie ma być. Dlaczego? Pojawią się teraz sprzedawcy jedzenia wegańskiego i możesz dzisiaj kupić salami wegańskie, które nie jest salami <laughs> węgierskim z osła.
<laughs> Wegańskie.
Możesz kupować różne rzeczy, że wyglądają tak jak, bo oni się połapali, że ty zjadasz te obrazy, jakie chcesz.
Mhm.
Ale znowu będziesz zawiedziony, bo to tak nie smakuje, bo ty byłeś zaprogramowany na inny smak.
No tak, bo przecież mamy taki pobór informacji o jedzeniu też.
Żeby nie wie, jak się oszukał, to weź spróbuj zjeść, są takie spaghetti wegańskie z jakiejś pasty z czarnej soi.
Żebyś nie wiem co robił, nawet żebyś później nasypał na to parmezjano. Nigdy to nie będzie miał smaku <laughs> włoskiego spaghetti, no. Więc trzeba się zdecydować na coś i powoli, krok po kroku przez to przejść, pokonać swoje opory i przeprogramować je, nic na siłę. Inaczej się nie uda.
No i jaki dalszy sposób? No praca nad sobą, no okej, poruszyliśmy jedzenie, tak? Ja prezentuję pogląd, że opanowanie swojej myśli, opanowanie swoich emocji, złości, zwłaszcza tej ciemnej strony, prawda?
O, to jest ciemne, to jest ciężka rzecz, tak. Złość,
Wspomniałeś o tym, że kluczem jest przestać się bać śmierci. No a ten strach przed śmiercią w naszych ciałach jest mechanizmem immanentnym, który ratuje nam życie. To się tak, jak widzisz, troszeczkę zapętla.
który nam żartuje życie w ciele.
W ciele, oczywiście.
Tak.
No, nie mówimy tutaj o zjawiskach duchowych, bo duch, nie mając ciała, nie może być śmiertelny. No to chyba na logikę każdy rozumie, kto nas ogląda, że tak to jest.
No właśnie. No więc teraz jest pytanie, czy ja jestem, które każdy sobie zadaje, czy ja jestem gotowy dzisiaj, teraz, w tym stanie świadomości, na przykład wyjść z ciała, więcej do niego nie wracać i żyć w świecie ducha.
No to jest mocno ryzykowne, powiem, bo może ktoś wywnioskować, że zachęcamy go do samobójstwa.
Do samobójstwa.
<laughs>
Nie. Nie, dlatego, bo jest powiedziane w dekalogu wyraźnie, nie zabijaj bliźniego swego przede wszystkim, a moje ciało jest moim bliźnim.
No więc właśnie, tam...
A druga rzecz, ja nie mogę siebie zabić, bo jestem życiem wiecznym, ja jestem strumieniem życia, więc wszelkie próby samobójstwa są z góry skazane na niepowodzenie. To nic nie da, niczego nie rozwiąże, a po wyjściu z ciała zobaczę, że zepsułem sobie ciało, a mogłem przecież rozwiązać ten problem bez samobójstwa. Z drugiej strony, nawet popełniając to samobójstwo, tak jak z tym stanem nieświadomości, z tym uczuciem, z jakim ja wyjdę z ciała, tak będę czuć się dalej. Nie można popełnić samobójstwa na wariata, cieszyć się z życia, popełniam samobójstwo, wychodzę, jestem dalej szczęśliwy.
No właśnie.
Tak nie. Ja mogę popełnić samobójstwo i nadal czuć, że jestem w depresji, niezadowolony, w apatii. Nic się nie zmieni.
Czyli konsekwencje energetyczne są olbrzymie w tym przypadku.
I zawsze, zawsze negatywne.
I zawsze negatywne.
I zawsze ja będę mieć pretensje do siebie i tworzę przyczynę, samobójstwem tworzę przyczynę, że będę musiał sobie to wybaczyć, bo ja sam sobie zrobiłem krzywdę. A druga rzecz jest taka, że ja popełniając samobójstwo, Ja się programuję, że w pewnych sytuacjach, które mi są niemiłe i niewygodne, zabiję się i już, ludzie mówią, a cię nawet pieprznę się i już. Ja słyszałem to parę razy w życiu. Nie i już, to jest przyczyna, po której nadejdzie skutek jakiś, czyli rezultatem będzie, że ja wychodzę z ciała nieszczęśliwy, wlokę dalej to nieszczęście, jestem dalej niezadowolony. I zaprogramowałem się, że w chwili, kiedy ja na przykład wejdę z siebie, nie ciało, bo już je zniszczyłem, jak ja powiedzmy idę z powrotem do kolejki i znowu,
Mhm. Otrzymuje nowy pojazd, tak?
bo nie, dlaczego? Bo nie mogę żyć w ten sposób w świecie ducha, chyba że wśród podobnych mnie istot, też samobójców, którzy zniszczyli sobie ciała, to nie jest najmilsze towarzystwo, a już na pewno nie coś z Boga czy Chrystusa, więc to nie tam mieliśmy wrócić.
No, słyszeliśmy parę malowniczych opisów tego typu miejsc.
No właśnie.
Miejsc oczywiście też w cudzysłowie, bo to nie jest miejsce, to są stany.
Tak, bo to nie jest miejsce, to jest pole świadomości i bardzo nieprzyjemne.
Mhm.
To jest ta część piekła, jakiś tam departament 2X. I teraz jak ja wejdę do ciała drugi raz i jakieś dwie istoty stworzą mi ciało, ja wchodzę do tego ciała, znowu się rozwijam, o jaki ładny chłopczyk, jaka cudna dziewczynka, wszystko fajnie. I nagle w moim życiu, za 20 lat później, nagle powstaje pewna sytuacja, która wyzwala we mnie depresję, niezadowolenie, ja się nie zgadzam z tym i wtedy to, co zaprogramowałem, co posiałem, pozbieram. Przychodzi mi znowu myśl, można się zawsze, <laughs> już co tam. Jeżeli dwa razy, to będzie trzeci, czwarty, aż ja zobaczę, tak nie można, bo ja ciągle wracam do kolejki, a nie mogę się utrzymać w świecie ducha, bo tam nie potrzebują jakichś smutnych. Smutnych potrzebują w służbach, a nie specjalnych.
Czyli jakbyś miał, powiedzmy, w paru zdaniach naszym widzom powiedzieć, jak mają postępować, żeby wyrazić gotowość na te zmiany, bo widzisz, ja z kolei w hiperfizyce tłumaczę to, co ty powiedziałeś takim ładnym językiem, ja troszeczkę utemperowałem i przepraszam swoich słuchaczy, że jest jakiś taki strumień zewnętrzny rdzenia, czyli tego światła źródła, jakkolwiek byśmy nie nazwali, w którym są zaprogramowane rzeczy, które muszą się koniecznie wydarzyć.
Tak.
Natomiast w tym strumieniu danych, w którym my żyjemy, to jest strumień wewnętrzny, który dopiero w momencie, jak wyraża gotowość, to się zapina z tym wielkim planem Boga. Tak tłumaczy to hiperfizyka, tak? Czyli bez udziału, bez gotowość.
Gotowość. Bardzo ważne.
Gotowość jest algorytmem do połączenia się tych dwóch zamków.
Tak.
Tu chodzi o to, że my nie mamy wolnej woli, tak jak ludzie chcą wierzyć, tylko, bo jak wierzysz, to nie wiesz.
Tak.
To wierzysz, jak nie wierzysz, też nic nie wiesz. Chodzi o to, że my mamy być gotowi na to, żeby teraz coś zrobić, prawda? Pytam się siebie, czy naprawdę jesteś gotowy? Czuję głos wewnętrzny i mówi tak. A to jest jedyny głos, że nie kłamie. Więc ja mówię, dlaczego ja chcę to zrobić? Czy to jest dobre, czy niedobre i dlaczego w obu przypadkach?
Czyli to tak, tak, swoim wewnętrznym.
Rozumiesz? To jest rozmowa z Bogiem. Bo tylko w nas jest Bóg, nie na zewnątrz. Te wszystkie szukania po kosmosie Boga to nie.
Też uważam tak. To strata czasu.
Tam to są nasi bracia i siostry w różnych wymiarach, w różnych stanach świadomości. Nikt tego nie neguje, ale to nie jest Bóg. Bóg to jest tylko jedna rzecz. Jest jeden Bóg, jest jedna rzecz, w cudzysłowie, że jest wszechobecna. To jest życie. I życie jest naszym Bogiem, bo życie jest wszędzie. Nie ma czegoś takiego, co nie żyje. Wszystko, co oddycha i pulsuje, żyje.
No i właśnie bardzo dużo ideologii jest dorabianych właśnie do życia. A życie nie jest do tego, żeby je idealizować, tylko życie jest od tego, żeby żyć i się rozwijać. Dlaczego
Dlatego tak jak jest, jest dobrze.
<laughs> dlaczego w związku z tym miałoby być śmiertelne? No to by było bezsensowne założenie w ogóle projektu.
Śmierć nie jest pomysłem Boga na życie. Bóg stworzył nas na swoje podobieństwo i dzieci jesteście tak jak ja, nieśmiertelnymi, pięknymi istotami. Chrystus mówił, bądźcie doskonali, jak Ojciec w niebie jest doskonały. Nie mówił, bądźcie perfekt, bo perfekcjonizm mamy.
No, czyli mamy dążyć do tej doskonałości, czyli zmiana nasza wewnętrzna to jest zmiana przekonań.
No to właśnie. No to dążąc, tak, dążąc, odzwyczajamy się jeść padlinę, dążąc, odzwyczajamy się pić jakieś toksyczne płyny, dążąc, odzwyczajamy się nienawidzieć bliźnich tylko dlatego, że oni inaczej żyją niż my oczekujemy od nich, bo wierzą w coś innego, bo robią to, bo robią tamto.
To swoją drogą bardzo sprytne zagranie satany, że nas tak podzielił, nie? Na kolory skóry, na wyznania, na opcje polityczne.
To się zaczęło od zauważ, że każdy z nas jest zaznaczony. Każdy z nas ma tak zwane linie papilarne i inne, bo my należymy do pewnej trzody naziemnej.
Tak.
Tak jak śpiewają.
Czyli jesteśmy hodowani?
No zobacz, że śpiewają nawet w kolędzie, bydlęta klękają.
Dlatego iluminaci i barany Boże, tylko jeden baranek był Boży, reszta to już jest trzoda.
Owieczki, czyli barany. <laughs>
Dlatego ludzie wierzą, że muszą mieć pasterza, na przykład duszpasterza albo pastor, to ten, że chodzi, prawda, on pasie ich, jest w Biblii.
Tak. I łapie pastorałem za gardło.
Ta, jest napisane, <laughs> on będzie pasł was rózgą żelazną.
Żelazną, tak, ja nie mam życzenia w ogóle być pasany żelazną.
O, to by trzeba jakieś sadomaso tu się... To nie jest z woli Bożej, ale może być dopuszczone, żeby i sado, i maso poznali, po co my robimy na sobie takie eksperymenty. I teraz się właśnie budzą,
Czyli, przepraszam, w skali kosmicznej to jest bardzo pouczający eksperyment. Z tego wynika.
no, dla tych, którzy się zdecydowali na te okropne eksperymenty na sobie i chcą bawić się w sadomaso, że są ludzie, że chcą się tak bawić. No, tak, proszę bardzo.
No, ogłoszenia są nawet podobno.
No. Naszą sprawą nie jest osądzać, co inni robią ze sobą. Na przykład widziałem na Facebooku, ja nie mam czasu tam siedzieć, ale jak ja czasem wrzucam coś, to widzę. Pokazują jak okropne rzeczy gdzieś z Berlina, ja wiem, z Paryża czy skądś. Idą jacyś ludzie śmiesznie ubrani w jakichś damskich majtkach, w biustonoszach, w jakichś kapeluszach na głowach z piórami i na smyczach mają dwóch ludzi, którzy grają rolę piesków, pudlów i on ich wyprowadza na smyczy. I tam ludzie się strasznie oburzają, trzeba to robactwo do gazu, do Hitlera z nimi. To... Nie, to nie jest robactwo, to jest brat i siostry zbolali, jakieś dusze zbolałe. Kto wie, czy inkwizycja, czy ktoś ich nie torturował, może zwariowali, może mają naruszone DNA. Nie trzeba zaraz wszystkich nienawidzieć i do gazu. Hitler też pchał wszystkich do gazu i nic z tego nie wyszło.
No, ale sam był wegetarianinem.
Wszyscy wrócili z powrotem. Tak.
Bardzo głęboko przekonanym, że nie można zwierzątkom odbierać życia.
I mówił do Göringa, <laughs> du bist ein Schwein, bo on z tym brzuchem tak. On mówił do niego, du frisst Schweine und du bist ein Schwein. Żresz świnię i wyglądasz jak świnia. I on rzeczywiście lubił strasznie dużo jeść. Później się podtruł sam dobrowolnie. Göring.
Czyli co, wiemy już i ufamy w to, że zmiana nastąpi i że wyjdziemy z tego, ale bez nas nie.
Jesteśmy objęci już prawem wielkiej przemiany duchowej. Centralne słońce wszechświata, serce wszechświata wysyła bardzo dużo pozytywnej energii. Wszyscy tą energię dostajemy i dobrzy, czyli ci budzący się i ci źli, którzy nie chcą się zbudzić, też dostają, bo ojciec kocha wszystkie dzieci, ale kto zmarnuje energię, no to zmarnował. Kto jej użyje do powrotu do domu?
A jak widzisz te zagadnienie, bo wiemy dzięki wiedzy tego wspomnianego Ruperta
Rupert Sheldrake, tak.
Sheldrake, że pola morficzne i morfogenetyczne przełączają się na zasadzie przełączeń fraktalnych, czyli pewna grupa ludzi może wykształcić taki wzorzec, na przykład w naszym polu ludzkim, tak?
Oczywiście.
Który pomoże tym zbolałym duszom, jakie nazwałeś, przełączyć się, czy
No po to to robimy, po to ja robię te dobre wieści, po to ty robisz programy, po to Janusz robi swoje programy. Robimy wszyscy razem, każdy ze swojego stanu świadomości, robimy coś dla tych, którzy chcą tej właśnie energii. I teraz robiąc to, zaczną się mnożyć coraz więcej takich jak my i my wyjdziemy z ciała, a tu będzie już tysiące innych, że będą przekazywać tą informację, tą energię dalej, tak.
i efekt kuli śniegowej.
To, co Sheldrake opisywał z tymi małpkami. Najpierw jedna małpka złapała tam banana czy co i dali, pobiegła wypłukać i zjadła, tak, żeby nie zgrzytało mu w zębach.
Słodkie ziemniaki to były, tak, bardzo dobrze opisane. Mhm.
Później druga małpka, później na drugiej wyspie, choć nie mieli telefonów komórkowych, już tamte małpy to samo.
No i nie żeglują małpy z natury.
No nie, nie. I nie mówią po angielsku, oprócz niektórych polityków.
I nie mówią po angielsku.
Więc w ten sposób, wiesz, w ten sposób Chrystus stworzył pole endomorficzne, ale na przykład też Breivik.
Ale to... Mhm.
Breivik specjalnie to zrobił. Tam zaraz, o to mason, to paskudny. Ja nie wiem, czy on był masonem, czy nie, bo ja nie należę do tej samej loży.
A wiesz, że jest kult Breivika w Norwegii?
Ależ oczywiście i w Anglii on jest uznany w niektórych kręgach już za męczennika. I to, słuchaj, to jest ta małpa, która pierwsza, o co?
Nie no, celę ma ładną.
Żeby wymordować tych wszystkich, którzy ściągnęli nieszczęście na Europę i już to nie będzie ta Europa, w której on się urodził, i żeby mordować tych, że przyleźli tu i... Ale ten sposób nie. To nie można po trupach tworzyć raju. Znowu mówimy o raju.
Czyli zmiana naszego myślenia tutaj będzie kluczem.
I uczuć.
I uczuć, tak.
I nastawienia do życia. Nawet jeżeli są Breiviki, nawet jeżeli taki Breivik na przykład i wielu innych tych palestyńskich, arabskich terrorystów i innych terrorystów, nieważne, też są nasi bracia i siostry, też im się coś nie podoba tu. Jeżeli ktoś poszedł wybuchnąć na zewnątrz, to najpierw wybuchał już wewnątrz.
No, to był wybuch emocjonalny z pewnością i to na dużą skalę.
<laughs> Na pewno. W ten sposób nie można stworzyć raju na ziemi. A na ziemi nie trzeba stworzyć raju, tylko w sobie.
Czyli jeżeli chcesz zmian, to musisz się nią stać, zaprezentować to, czego ty chcesz, jak widzisz i żyć tym.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I żyć tym. Tak. Nie tylko wiedzieć o tym.
Czyli, drodzy widzowie, to nie kwestia jest przełączenia, tylko trwałego wejścia i zmiana stylu życia, stylu myślenia, trwała, postępująca za każdym razem, codziennie, co godzinie.
I nie fanatycznie.
Tak, nie fanatycznie, no tak, nikt nie oczekuje od nas, że będziemy czytać Pisma Święte na skrzynce po pomidorach, prawda?
Nie fanatycznie. Nie. Na przykład.
Dobrze, dziękuję Ci, Romek, to było bardzo pouczające. No i oczywiście będziemy mieli, oprócz tego, że 11 maja wykład Romka, fascynujący jak widać, bo to tylko przecież jest zajawka, to jeszcze planujemy na jesień takie wspólne wydarzenie, że będziemy odpowiadać na pewne wątpliwości naszych widzów czy słuchaczy i będziemy wspólnie z Arturem Lalakiem, ja i oczywiście Romek, będziemy odpowiadać na wasze pytania, zagadnienia, wątpliwości, więc zrobimy sobie taką sesję bardzo interakcyjną.
Fajnie, tak.
Dziękuję Ci bardzo, Romku.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję Państwu. Oglądajcie nas, dawajcie łapki w górę.
Live long and prosper.